Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym filmie na kanale. Tym razem jest to przegląd Snapshota dwadzieścia jeden W siedemnaście A do Minecrafta. Tak więc bez przedłużania zacznijmy jego omawianie. Pierwszą zmianą jest mechanika Drip Leaves. Od teraz możemy je postawić jedynie na bloku mchu oraz na glinie. Na reszcie bloków nie możemy, czyli na typie trawy, żwiru czy też różnych bloków ziemi. Ta sama zasada działa pod wodą. Nie możemy postawić drip leaves na piasku pod wodą, tym bardziej na ziemi. Jedynie możemy na mchu oraz na zalanej glinie. Kolejną zmianą są rudy, a tak właściwie rudy miedzi. Otóż od teraz może z nich wylecieć od trzech do dwóch sztuk. Bez fortuny. Z fortuną może być więcej. A tak to żelazo i złoto pozostało bez zmian, czyli wypada po rozkopaniu jedna sztuka surowego złota czy tam żelaza. Kolejną zmianą jest tworzenie zamszonych bloków. Od teraz możemy je stworzyć z pnącz oraz ze mchu. Po prostu nie musimy mieć tylko jednej receptury na stworzenie zamszonych bloków, tylko mamy aż dwie. Kolejną zmianą są tekstury bloków surowych rud. Oraz ostatnią, najciekawszą rzeczą są nowe jaskinie. Tak właściwie nazywają się Noodle Caves, czyli w wolnym tłumaczeniu na polski są to makaronowe jaskinie. W grze są jedynie dostępne za pomocą specjalnego datapacka udostępnionego przez deweloperów. Innej opcji, żeby zagrać w takich jaskiniach nie ma niestety. Więc pożegnamy się w tym momencie przy przebitkach klipu z jaskiniami. Mam nadzieję, że przegląd Wam się spodobał. Kolejny oczywiście pojawi się w kolejną środę. No oczywiście jak snapshot wyjdzie, bo jak nie wyjdzie, no to poczekacie kolejne dwa tygodnie. Tak więc bez zbędnego przedłużania, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego przeglądu. Cześć!